No i teraz czas nakarmić Państwa dobrym słowem. Mam w ogóle wrażenie, że będziemy podsycać apetyt na życie, bo przede mną i triatlonista, i kucharz Jan Kilański. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardziej szef kuchni, czy bardziej triatlonista?
50-50.
Okej, <laughs> dyplomatycznie wybrnąłeś.
<laughs> Tak. Zależy od okresu.
To ustalmy fakty. Od kiedy kucharz, a od kiedy triatlonista?
Kucharz od lat 14, a triatlonista od lat 4.
I to jest to 50-50.
<laughs> Ale mówię o proporcji, wiesz, udziału w życiu.
No wiem, rozumiem.
Zaangażowania serca i głowy. No to od czego się zaczęła pasja kulinarna, a kiedy poczułeś, że między innymi rower, pływanie i cała reszta związana z triatlonem to jest twój sposób na życie?
Gotowanie zaczęło się już w zasadzie w latach nastoletnich, ponieważ mój ojciec pływał, a moja mama gdzieś tam pracowała też, więc... A ja byłem mocno głodny, bo zawsze dużo trenowałem, bo w dzieciństwie też trenowałem różne sporty. No i trzeba było sobie coś ugotować. No i w zasadzie gdzieś tam od tego, że od dzieciństwa, w zasadzie od kiedy pamiętam, lubiłem dobre, smaczne jedzenie. No więc nie chciałem jeść, wiecie, parówek z mikrofali, tudzież smażonych na patelni. No więc starałem się coś tam sobie gotować, wymyślać. Potem skumałem się, że tak powiem, z moim kolegą z gimnazjum, że też ma dużą, dużą zajawkę na gotowanie i na jedzenie. Zresztą też podróżował ze swoimi rodzicami bardzo dużo po świecie. Przywoził różne ciekawostki, jeździli po takich gwiazdkowych restauracjach i opowiadał mi, w jakim anturażu i w jakich warunkach odbywają się tam te kolacje. Opowiadał o szefach kuchni i przez niego poznałem wiele, wiele nazwisk, także pozdrawiamy Petera. No i wspólnie gdzieś tam zaczęliśmy potem gotować, bo tak jak mówiłem, on też był tym zainteresowany, przywoził z tego świata książki. No i tak się zaczęło.
A jaka była wasza taka, jakie było popisowe danie? Bo jak powiedziałeś o tych parówkach, którymi gardziliście bardzo dobrze już od lat nastoletnich, to przypomniało mi się takie historie akademikowe. Wiesz, byli ludzie w akademiku, którzy mieli naprawdę czajnik na parówki i czajnik na wodę i to tak <laughs> naprawdę wyglądało, więc ten stopień trudności nastoletni Janek i kolega Peter.
Wiesz co, no z tego co pamiętam, to były Raczej szliśmy na początku w taką sztywną klasykę makaronową od jakiegoś, wiecie, aglio olio, fajnego bolognese, cacio e pepe. Do tej pory uwielbiam. Więc coś takiego. Potem mieliśmy taki moment, kiedy się naczytaliśmy gwiazdkowych szefów kuchni, żeby <laughs> świrować różne rzeczy z... To już też było trochę później, to już też był czas, kiedy ja zacząłem gotować profesjonalnie, że wiecie, tam strasznie jarało mnie jakieś różne piany, używanie agaru, ksantanu, gelanu, różnych sfer robienie i tak dalej, ale to chyba przypadłość młodych ludzi, że chcą poeksperymentować.
Eksperymenty, tak.
No, więc nie wiem, czy odpowiedziałem na twoje pytanie, bo gdzieś odpłynąłem, ale tak było.
Płyniemy, płyniemy razem tą rzeką i będziemy meandrować.
Płyńmy, płyńmy dalej, to a propos pływania, jak się kulinarnie i żywieniowo przygotować do triatlonu? Czy jest jakiś sposób?
Czy jest jakiś sposób? No oczywiście tutaj disclaimer, nie jestem dietetykiem profesjonalnym, chociaż trochę o tym myślę.
Mhm.
No bo oczywiście żywienie i sport jest nawet na takim amatorskim, ale gdzieś tam powiedzmy ambitnym, czy takim amatorskim wyczynie, no jest bardzo istotny i nierozerwany, więc to jedzenie jest super istotne, a dodatkowo dla mnie jest też o tyle ważne, że tak jak wspominałem, nie lubię jeść niedobrze i jak zjem niedobrze, to jestem dosłownie zły. Więc staram się tak kombinować, żeby to jedzenie było i pożywne, dostarczało wszystkiego, czego mi potrzeba, ale przy okazji było po prostu smaczne. No bo to jest super istotne. I jak się przygotować? Jeść dużo węglowodanów, <laughs> trochę białka i jak najmniej tłuszczu.
Mhm.
No, może nie jak najmniej, ale w zdrowej proporcji. Jest gdzieś taki trochę mit, który ciągle gdzieś tam pokutuje w przestrzeni, że jedzenie, nazwijmy je fit, to jest smutek.
Mhm.
I wieczny głód i wściekłość.
Wieczny głód, taki wiecie,
No bo to jest tylko rukola, co więcej.
tak, rukola i sucha pierś z kurczaka, taka trzeszcząca między zębami. <laughs> No niestety, znaczy może stety tak nie jest, przynajmniej nie musi tak być. To jest gdzieś, ja mam wrażenie, że to w ogóle jeszcze jest taka rzecz, która właśnie pokutuje od, nie wiem, wczesnych lat 2000 i jakichś takich, wiecie, gazetek, nie będę tutaj może nazw rzucał, ale kolorowych gazet dedykowanych dla pań wtedy.
Pani domu mi się wyświetliła, no przepraszam.
Tak, albo różne Filipinki, nie no, Filipinka może nie, bo to dla nastolatek, ale Natomiast no, jedzenie, które jest fit, które jest zdrowe, które dostarcza wszystkiego, co nam potrzeba w żywieniu sportowca, nie musi być smutne, wręcz odwrotnie.
No to Janek, zaproponuj taki obiad, bo część z naszych słuchaczy jest teraz w kuchni, sprawdzi, co ma w lodówce. Taki obiad, który by się sprawdził dla sportowca, ale też dla po prostu słuchacza, który ma ochotę wyjść dzisiaj na spacer, ale chce zjeść, mieć świadomość, że zjadł smacznie i zdrowo.
I nie smutno.
Słuchajcie, zaskoczyliście mnie. <laughs> Muszę wymyślać na freestylu. Nie, no żartuję. No, ponieważ lubię wyzwania, to nawet ten kurczak z ryżem, który gdzieś tam jest takim nemezis sportowców, powiedzmy, to nawet jego można zrobić właśnie w sposób fajny.
Mhm.
Chociażby pierwsza rzecz, ugotować sobie, zrobić ryż i użyć nie jakiegoś parabolicznego ryżu, tylko użyć na przykład fajnego ryżu do sushi. Ugotować go sobie, doprawić tak, jakbyśmy sobie doprawiali ryż do sushi właśnie, czyli jakimś odrobiną octu ryżowego, mirinu, może odrobinkę miodu.
Głupie pytanie, czym jest mirin? Naprawdę nie wiem.
Mirin to jest takie japońskie wino niskoalkoholowe.
Okej, to już wiem.
Do tego kurczak. Polecam użyć uda z kurczaka, uda trybowanego. Ono jest ok, troszkę bardziej oczywiście tłuste niż pierś, ale tego tłuszczu też musimy sobie dostarczać w diecie, więc jakby to nie jest coś, czego powinniśmy zupełnie unikać. Więc udo jest dużo bardziej soczyste. Można zrobić chrupiącą skórkę, jak jest wytrybowane, czyli z wyciągniętą kością. Możemy zrobić chrupiącą skórkę, 120 do 150 gramów takiego uda będzie super smakowało. Jak sobie wcześniej zamarynujemy, to też
To ta marynata jest kluczowa. To co do tej marynaty?
do tej marynaty. Oj, dobra.
Myślisz, że tak po
<laughs> No
<laughs>
łebkach tutaj przejdziemy nad tym?
słuchaj, no co to...
No nie, po udach nie.
Słuchaj,
Wiesz, ilu słuchaczy teraz z kartką siedzi i zapisuje to wszystko, żeby dzisiaj komuś zaimponować?
dobrze notujcie. 150 gramów uda z kurczaka.
Trybowanego.
<laughs>
Nowe słowo dla mnie.
Trybowanego.
Trybowanego. Co w marynacie? W marynacie sos sojowy, sok z limonki, skóra z limonki, czosnek, imbir w dużych kawałkach, żeby się potem nie przykleiło i nie spaliło na patelni, jak będziemy smażyć, tudzież na grillu, tudzież w airfryerze, którego jestem ostatnio szczęśliwym posiadaczem. <laughs> No i tyle. Trzymamy sobie przez powiedzmy przynajmniej te 3-4 godzinki, a najlepiej jak sobie zrobimy zapas na jutro, na pojutrze. Takie zamarynowane udo może w lodówce spędzić więcej czasu niż nam się wydaje. Spokojnie 3-4 dni poleży.
No i do tego obowiązkowo zielenina, na przykład ogórek z odrobiną oleju sezamowego, odrobiną suszonego albo świeżego chili, sok z limonki, bo skoro już mamy limonkę, bo mieliśmy ją w kurczaku w marynacie. Trochę sezamu, olej sezamowy chyba mówiłem.
Tak.
Mhm.
I jemy.
Wow.
Zgłodniałam.
Ja też, zdecydowanie.
Patryk, kiedy się tylko pojawił dzisiaj rano w studiu, to powiedział: przypomnij mi, żebym nie zapomniał, bo mam zalecenie z domu, o co mam zapytać.
Właśnie, o właśnie.
To niech wybrzmi.
Domowe izotoniki, bo wiem, że też tworzysz, więc skoro jesteśmy przy przepisach, to podaj jeszcze, <clears throat> proszę cię, przepis na jakiś domowy izotonik, bo to, szanowni państwo, wcale nie jest tak, że my musimy kupować gotowe izotoniki w sklepach i produkować plastik, tylko wręcz przeciwnie.
Okej. Mhm.
Tutaj muszę dbać o poletko ekologiczne, więc domowy izotonik.
Dobrze. Domowy izotonik możemy zrobić na dwa sposoby. Przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest izotonik. Jest to płyn, który uzupełni oczywiście w sporcie jest bardzo istotny, uzupełni nam <clears throat> mikroelementy, które tracimy w trakcie uprawiania sportu, ale też w życiu, czyli nawet siedząc, ale siedząc w wysokiej temperaturze na przykład.
Wysiłku. Mhm.
Który przede wszystkim uzupełnia sód, magnez, potas i różne witaminki. Domowy izotonik najprostszy to jest oczywiście woda, sól, co jest bardzo istotne, bo to sól właśnie zawiera w sobie dużo sodu, sok z cytryny, troszkę miodu i można dodać sobie odrobinę chili. Ale to jest taki bardzo prosty przepis, taki absolutny basic.
Mhm.
Pójdźmy w stronę na sterydach.
O.
<clears throat> To przede wszystkim nie użyjemy wody, tylko użyjemy, ok, czegoś troszkę droższego, czyli wody kokosowej, która już sama w sobie ma wartości izotoniczne. Do tego dodamy sobie świeży sok z grejpfruta. Oczywiście jeszcze trochę soli możemy dosypać lub, uwaga, dodać trochę sosu sojowego, co wiele osób może zdziwić.
Wow.
Natomiast sos sojowy jest super bogaty w sód właśnie.
Mhm.
Czyli mamy tak, wodę kokosową, grejpfrut, sos sojowy i sok z jakichś cytrusów, czyli na przykład z limonki albo polecam z yuzu, jak ktoś ma dostęp, ochotę zaszaleć. I polecam takie izotoniki nie tylko osobom, które sport uprawiają, ale także na przykład osobom starszym w trakcie upałów lub w ogóle wszystkim, Wszystkim osobom, które czują taką potrzebę lub właśnie pracują, lub funkcjonują w środowisku, które jest gorące i pocą się.
A na tak
Wyprzedzamy trendy, zobacz, jest styczeń, a my już Państwa
już mamy...
Tak.
przygotowujemy na upały.
No ale to wiesz, to zmiany klimatu postępują tak szybko, że <laughs> za chwilę w ogóle nie będzie zim. A jeszcze na taki klasyczny dzbanek ile soli?
Powiedz
Łyżeczkę?
na litr wody powiedzmy takie 1,5 grama do 2 gramów soli.
Okej. Mhm.
To jeszcze to pytanie, które obiecałam, że zabrzmi, a przede wszystkim, że padnie odpowiedź. Co wspólnego ma śledź z kimchi? Co może mieć wspólnego?
W teorii nic.
A w praktyce?
A w praktyce?
A w praktyce jednak może mieć. Nawiązujesz oczywiście do tego, że w jednym miejscu, które współprowadziłem, na sztandar wrzuciłem sobie to, żeby kombinować i bawić się z kuchnią azjatycką i kuchnią polską, czyli mieszać składniki, techniki i wymyśliłem taką rzecz, że będziemy w trakcie kiszenia kimchi, do którego tradycyjnie dodaje się albo trochę sosu rybnego, albo suszone krewetki. To jest taki dosyć tradycyjny sposób kiszenia kimchi. Wymyśliłem, że my użyjemy polskiego produktu, czyli śledzia. I suszyliśmy te śledzie na wiór, tak jak się suszy też krewetki, po prostu one są wręcz, można powiedzieć, pudrem. Blendowaliśmy go, żeby uzyskać właśnie taki puder i potem dodawaliśmy do procesu kiszenia kimchi.
Czyli spolszczyłeś koreańską potrawę.
Troszkę tak, dopolszczyłem ją, bo miała też chili, miała też imbir, miała te tradycyjne składniki.
<laughs> Dopolszczyłeś.
Ale tak, lubię takie.
No i co, lepiej smakowała ze śledziem?
No zdecydowanie. <laughs>
To ja używając twojego języka, bo powiedziałeś o tym izotoniku bazowym i tym na sterydach, to zróbmy jednak bazowe kimchi, bo nie wyobrażam sobie, że teraz nagle wszyscy zaczynają suszyć śledzie, bo to też jednak wymaga i umiejętności, też sprzętu pewnie. To takie bazowe kimchi dla tych, którzy by chcieli coś zrobić dzisiaj w kuchni i mieć też fan i radość z tego, że coś najzwyczajniej w świecie ładnie wygląda w słoiku, czyli też trochę jeść oczami.
Mhm. Bazowy przepis na kimchi to oczywiście kapusta pekińska, którą najlepiej kroimy sobie na ćwiartki albo ósemki, czyli nie rozwalamy jej tak totalnie na liście. A obok robimy pastę, która będzie składała się przede wszystkim z czosnku, imbiru, chili, Soli, rzecz jasna, bo to bardzo istotne, wędzonej papryki, pasty gochujang, czyli takiej koreańskiej pasty z fermentowanych papryk. I taką pastą nacieramy kapustę pomiędzy liśćmi i odstawiamy w ciepłe, a w takiej pokojowej temperaturze odstawiamy w słoiku. Najlepiej, kiedy on jest nie do końca zamknięty, no bo to będzie sobie pracowało, fermentowało, więc albo przykryte szmatką, albo z odkręconym lekko wieczkiem, albo z wieczkiem z dziurką. No i przynajmniej taki tydzień do półtora tygodnia czekamy i wtedy jemy.
Leżakowanie. Słuchajcie, ja nigdy nie zapomnę, jak mój Łukasz kiedyś z Korei przywiózł kimchi. Ono było tak zapakowane próżniowo i jak je otworzyliśmy, to był taki, no wybuch to za duże słowo, ale taki sych, takie psz, coś takiego i ten zapach się <laughs> rozniósł po całym mieszkaniu i nie byliśmy w stanie go wywietrzyć <laughs> przez kilka dni i do dzisiaj jak słyszę kimchi, to od razu ten zapach do mnie wraca, taki no bardzo specyficzny, bardzo.
Mm.
<laughs>
Bardzo, tak, no bo jeszcze dodaje się też, w sumie o tym nie powiedziałem, dodaje się też tradycyjnie białą rzodkiew cienko pokrojoną.
Mhm.
A jeżeli mieliście okazję jeść kiszoną rzodkiew albo nawet piklowaną rzodkiew, czyli marynowaną w octowej marynacie, to jak ten słoik otwierasz, to otwierasz puszkę Pandory.
Polecamy do pociągów, do przedziałów szczególnie zamkniętych.
Oj, tak.
Jajko, kiełbaska i jeszcze rzepa.
Jeśli chcą państwo być sami w przedziale, to...
Jest to dobra metoda. To na finał zapytam cię o ciastka, bo ciastka się pojawiały, ciasto w zasadzie na twoim koncie instagramowym całkiem niedawno, zapowiadając coś nowego, ale też pomyślałam sobie o tych, którzy są, wiesz, w trakcie postanowień noworocznych, czyli jeszcze na przykład nie jedzą tych słodyczy, ale cały czas po prostu wszystkie czekolady i ciastka do nich przemawiają. Czyli z jednej strony jak sobie pomóc z odstawką cukru, czyli jakie produkty włączyć do diety, żeby było trochę łatwiej, a potem już jak już przebrniemy i znowu wrócimy do złych nawyków, to co szykujesz słodkiego?
Mhm. Czyli po kolei detoks cukrowy mówisz.
Tak jest.
Detoks cukrowy, cukier detoks. Z jednej strony w pewnym momencie swojego życia ważyłem prawie, nie prawie, tylko ważyłem 90 kilo. Teraz ważę około 72-3. Czyli trochę zgubiłem. No, przede wszystkim gdzieś tam będzie potrzebne zawzięcie w pewien sposób i determinacja, ale od strony powiedzmy jedzeniowej, no to w moim przekonaniu i dla mnie, u mnie to działa, że jeżeli nie chcę w siebie ładować, chociaż ja nie mam jakichś takich super ciągot do słodyczy raczej, Ale po prostu najadać się i jeść pełnowartościowe posiłki i dostarczać odpowiednią ilość węglowodanów, bo wtedy nie mam takich, wiecie, po prostu ciągot, nie pojawiają się. Jak jestem najedzony nawet na deficycie kalorycznym, czyli kiedy robimy redukcję, no to wtedy oczywiście nie możemy też doprowadzać się do takiego stanu, że jesteśmy na jakimś super głodzie. Tak nie powinna wyglądać redukcja. Jeżeli ona tak wygląda, to znaczy, że jest zła.
Mhm.
Jeżeli mamy ubytek kaloryczny w stylu 500 kalorii do powiedzmy 300, co jest taką jakąś tam zdrową granicą, oczywiście można robić większe, ale to już są jakieś tam wyrzeczenia. Czyli jak mamy taki deficyt 500-300 kalorii, to nie jest jakiś super głód, nie powinien nam towarzyszyć i wtedy nie ma tego takiego, wiecie, szczególnie wieczorem, po całym dniu, kiedy trochę emocje opadają i nagle dawaj, dawaj, <laughs> ładujemy wszystko, co się da.
To ja. Niestety.
No właśnie,
<laughs> Przyznaję się bez bicia.
tak to jest. No i potem są konsekwencje.
Mhm.
No ale co szykujesz słodkiego? Bo tam było takie zapowiedź czegoś, co nadejdzie. Możesz już zdradzić, czy nie?
Jeszcze bym nie chciał zdradzać.
Czyli to, co wyczekane, dużo bardziej smakuje.
Tak.
Moja formułka tutaj też się sprawdzi. W takim razie czekamy i jak już się pojawi ten słodki projekt, to będziesz zaproszony na rapetę tutaj rozmowę, ok?
Dobrze, dobrze.
Tym razem nie o kimchi, tylko o słodkościach. W takim razie.
Super.
Słuchajcie, to bardzo dziękujemy. Jan Kilański był dzisiaj razem z nami.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy umówieni na rapeta. Państwu życzymy smacznego dnia i proszę dać znać, jak te słoiczki z kimchi wyglądają u was w kuchni.
Oto to i izotoniki domowe. Czy się udało?